Witajcie agenci, z tej strony Spichu. Pokażę wam, jak zdobyć ostatnią z masek. Aby to zrobić, od razu zaznaczę, musicie zdobyć wszystkie poprzednie. Nie da się jej zdobyć w inny sposób. Najpierw musicie tamte, dopiero mm, później macie dostępną tą. Gdzie ona się znajduje, znaczy gdzie ona się znajduje, gdzie rozpoczynamy tutaj nasze zadanie. Będzie to stara, stara siedziba The Division z pierwszej części. Znajduje się ona obok tutaj punktu kontrolnego. Pokażę wam tutaj dokładnie na mapie. To jest ten budynek. Tutaj jest do niego wejście. Tutaj pod mostem przechodzimy i tutaj jest wejście. Telepczemy na pierwsze piętro. I proszę bardzo. Stara siedziba. Jeszcze trochę gratów gdzieś się tutaj wala. Jeżeli zrobiliśmy wszystko tak jak trzeba, mamy yy, wszystkie poprzednie maski. Tutaj mamy taki plan i teraz można z nim wejść w interakcję. Zauważcie, że tutaj mamy tak jakby zebrane wszystkie podpowiedzi do poprzednich masek. Mamy tutaj te ze zwierzętami, tutaj z tym, z tym oświetleniem, zbieraniem części do, do konia. Tutaj mamy kompasy, mamy pana Roboto, mamy wyłączanie nadajników, no i tutaj brudne bomby w magazynach żywności.
Detected. From the control point in proximity.
I wszystko prowadzi tutaj tak jakby do jednego celu. It's my time. No to zobaczmy ten jego time. Światła zaczynają migać. Znowu mamy ultrafiolet i podświetlone strzałeczki. Gdzie mamy się udać? Idziemy za światłem. Na zewnątrz. No i jest agent.
System disrupted.
Teraz wystarczy go ubić. I cwaniaczek, nie?
System restored.
No wyłaź, gadzie.
Ostatni klucz. Ostatnia maska. NECRONOS. Skoro mamy już wszystkie maski, wszystkie klucze, możemy odebrać nasz prezent ze skrzyni. W tym celu oczywiście udajemy się tutaj do bazy. Osady Most. Tutaj nasze wszystkie oczywiście zdobycze sobie wiszą. Używamy tutaj popielnych kluczy i zdobywamy tutaj nazwany karabinek szturmowy łowca z talentem głęboki szał oraz modyfikacja broni łowca. Tutaj chyba w języku angielskim jest łowca łowców, czy jakoś tak, tak troszkę lepiej to, to chyba brzmi, no ale tak przetłumaczyli. Łowca i łowca. Oczywiście zbieramy. I to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o obecny stan tutaj tych masek. Mamy wszystkie osiem, wszystkie zdobyliśmy. Ja oczywiście zapraszam na kolejne filmiki. Jak tylko znajdę coś ciekawego, to oczywiście zamieszczę. Do usłyszenia!